Szanowni Państwo, w dwa tysiące osiemnastym roku Polska przekroczyła magiczną barierę stu miliardów euro eksportu. Jednak dziewięćdziesiąt siedem procent polskiego eksportu jest to handel i usługi w ramach Unii Europejskiej. Czy to oznacza, że polskie produkty znajdują się tylko i wyłącznie na terenie krajów Unii Europejskiej? Nie. Polskie produkty znajdują się w Afryce, w Azji, w Stanach Zjednoczonych, w Ameryce Południowej, na całym świecie. Cóż zatem powstrzymuje polskich przedsiębiorców przed tym, żeby wyjść poza granice Unii Europejskiej? Z pewnością jest to brak kompetencji, brak strategii eksportowej, brak odpowiednio przeszkolonego personelu, ale również brak budżetu, czy też rozmyte wsparcie ze strony instytucji zarówno na poziomie regionalnym, jak i krajowym. Dlatego wraz, e, z naszymi partnerami Izba Gospodarcza Eksporterów i Importerów uruchamia pierwszy pilotażowy projekt powołujący regionalną platformę eksportową. W ramach platformy eksportowej zapewnimy Państwu kompleksowe wsparcie zarówno w przygotowaniu firmy do eksportu, dostarczeniu firmy odpowiednich informacji na rynku krajowym i zagranicznym, asystę poza granicami Polski, zwłaszcza na rynkach egzotycznych, takich jak Azja czy Afryka, kontakt z naszymi partnerami w Hiszpanii czy w Meksyku, a przede wszystkim zapewnimy kompleksową obsługę poprzez uruchamiany portal wspieramy eksport kropka p l. Więcej informacji szukajcie już niebawem na stronach Izby Gospodarczej Eksporterów i Importerów w Mysłowicach.